Wilk i siedem małych kóz. Pewnego razu wiecznie głodny wilk wędrował po lesie. Jadł bardzo dużo, ale nigdy nie potrafił się najeść.
Znów jestem głodny.
Dniami i nocami wędrował i szukał pożywienia. Jednego dnia głodny wilk natknął się na małą chatkę. Podkradł się po cichu i kiedy był już blisko, dojrzał za drzewa kozią mamę i 7 małych kóz w chatce.
Mniam, to będzie wyżerka na cały tydzień. <laughs>
Przebiegły wilk schował się i szpiegował chatkę do następnego ranka. Nad ranem kozia mama pożegnała swoje małe kozy buziakiem i wyszła z domu. Moje dzieciaczki, wychodzę do sklepu kupić jedzenie. Bądźcie ostrożne i nikomu nie otwierajcie drzwi. Dobrze, mamo! Kozia mama wyszła i udała się do sklepu. W tym czasie wilk, podstępnie obserwując chatkę, zauważył okazję i wyskoczył. Potrzebował jednak genialnego planu, aby oszukać małe kozy.
Najlepszym pomysłem, aby złapać małe kozy, będzie przebranie się.
Wilk najpierw założył stare ubrania, opuścił uszy na dół oraz zrobił dwa kozie rogi z gałęzi i wsadził je na głowę. Później z łapami pokrytymi mąką ukradł świeżą szarlotkę, którą ktoś upiekł i studził na oknie w domu.
I kiedy zmienię swój głos na taki, to brzmię jak ich babcia. <laughs>
Wilk powoli podszedł do drzwi wejściowych i zapukał 3 razy. Małe kozy, słysząc ten dźwięk, od razu podbiegły do drzwi. Jedna z nich chciała je otworzyć z radości, ale druga mała koza ostrzegła ją. Czekaj, nie możesz otwierać wszystkim drzwi. Musisz się zapytać, to tam, to tam.
To ja, moje drogie, wasza babcia. Chcę was zabrać do parku.
Nasza babcia mieszka bardzo daleko. Nie jesteś babcią.
To była bardzo długa i nudna droga. Proszę, otwórzcie drzwi i chodźmy do parku.
Kiedy wilk skończył mówić, małe kozy zajrzały pod drzwi i zobaczyły łapy wilka. Patrzcie, ma łapy takie jak my. Tak, ale jej pazury są za długie, jak wilcze. Kiedy małe kozy nie otwarły jednak drzwi, wilk dał im powąchać ciasto, które im przyniósł.
Zobaczcie, przyniosłam wam pyszną szarlotkę, drogie wnuczki. A wilki nie wiedzą, jak się piecze ciasta.
Kozy poczuły pyszne ciasto jabłkowe i podekscytowane otworzyły drzwi. Żadna z nich nie domyśliła się, że to wilk w przebraniu. Chodźmy, babciu, do parku! Zjemy szarlotkę, jak wrócimy. Małe kozy i wilk wyszli z domu.
Ech, jestem taki głodny, nie mogę się powstrzymać.
Podczas miłego spaceru przebranie wilka zaczepiło się o gałąź. Wilk zgubił sukienkę, a małe kozy były przerażone widokiem włochatego wilka. To jest wilk!
Uciekaj!
Kiedy wilk zorientował się, że go rozpoznano, jego uszy się wyprostowały i zęby pokazały. Wtedy skoczył na kozy. Znalazł i złapał wszystkie, jedna za drugą. Tylko jednej z nich udało się uciec wilkowi. Wilk porwał 6 małych kóz i zabrał je do swojej mrocznej jaskini. Ostatnia mała koza, która uciekła, biegła po mamę tak szybko, że zabrakło jej tchu. W tym czasie kozia mama wróciła ze sklepu z koszem pełnym owoców i warzyw. Drzwi do chatki były otwarte. Wbiegła do środka, ale nigdzie nie było jej dzieci. Moje dzieci! Gdzie jesteście? Moje kózki! Me! Kozia mama zmartwiła się i szybko pobiegła szukać swoich maluchów.
Wtedy znalazła wielkie ślady łap na ziemi. O nie! To ślady łap wilka! Szła za nimi kawałek, ale ślady nagle zniknęły. Co ja teraz zrobię? <laughs> Wilk porwał moje dzieci! <laughs> Kiedy kozia mama płakała, jedna mała kózka, której udało się uciec, podbiegła do niej. Mamo! Mamusiu! Moje dziecko! Gdzie twoje rodzeństwo? Co się stało? Głodny wilk przebrał się za naszą kozią babcią i próbował nas porwać, mamusiu. Tylko mi udało się uciec, ale wiem, gdzie oni są. Kozia mama i jej maluch pobiegli do jaskini wilka. Kiedy przybyli, usłyszeli głosy małych kóz. Me, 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 me. To jaskinia wilka. Musimy być bardzo ostrożni, maluszku. Kozia mama i jej maluch wymyślili sprytny plan, jak ocalić małe kózki. Oboje stanęli przed wejściem do jaskini i zrobili ogromny cień niedźwiedzia za pomocą swoich kopytek. W środku wilk miał właśnie zjeść małe kózki, ale zobaczył przerażający cień wielkiego niedźwiedzia.
E? Co to jest? Czy to wielki niedźwiedź?
Jestem wielkim niedźwiedziem z puszystym brzuchem. To musi być wilk, którego zjem. Ho, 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 ho. Wilk był tak przerażony pożarciem przez niedźwiedzia, że natychmiast uciekł z własnej jaskini.
Nie! Pomocy! Nie, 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 niedźwiedź! Niedźwiedź chce mnie pożreć! Pomocy! Nie, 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 niedźwiedź! Niedźwiedź chce mnie pożreć!
Widząc uciekającego wilka, szczęśliwe małe kozy wyszły, aby mocno przytulić swoją mamę. Me, me!
Wilk uciekł!
Uciekł, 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 uciekł. Od tej pory kozia mama i jej siedmiorga małych dzieci żyli spokojnie z daleka od wilka w swojej małej chatce w lesie. Głęboko w lesie, w pobliżu uroczego jeziora, mieszkał wilk. Wilk był bardzo głodny i cały czas burczało mu w brzuchu. Miał ochotę na trzy młode świnki i tylko czekał na okazję, żeby je złapać i zjeść na obiad. Najstarsza ze świnek była chciwa i żarłoczna. Zawsze zjadał jedzenie swoich braci i nigdy nie dzielił się z nimi swoim jedzeniem.
Hej, to jabłko jest moje. Zostawiam je na później.
Chciwa żarłoczna świnia? Bardzo dobrze wiem, jak cię złapać. <laughs>
Zły wilk umieścił na leśnej ścieżce ulubione jabłka żarłocznej świnki i zastawił pułapkę na końcu drogi.
Teraz zjedz dużo jabłek, abym był pełen, kiedy zjem ciebie. <laughs>
Ogromna żarłoczna świnka była zachwycona, gdy w drodze do domu zauważyła, że na ziemi jest wiele rodzajów jabłek.
Ohohoho, mój ulubiony owoc. Ach, tu jest kolejne jabłko. Niam, niam. Co? Tu jest mnóstwo jabłek. Muszę je wszystkie zebrać, zanim moi bracia zobaczą. Bo wszystkie są moje, moje.
Kiedy wielka żarłoczna świnka próbowała zebrać ostatnie jabłko, wilk pociągnął za sznur i wielka ciężka sieć spadła na świnkę. Mimo że wielka świnka próbowała, nie mogła uciec z sieci.
Pomocy! Co się dzieje?
Wpadłeś w moją pułapkę. Zabiorę cię do domu i zjem, żarłoku.
W tym czasie bracia świnki, którzy byli naprawdę głodni, usłyszeli głos swojego brata.
Pomocy! Wypuść mnie! Pomocy!
Kiedy w wielkim pośpiechu ruszyli w kierunku leśnej drogi, zobaczyli, że zły wilk złapał ich wielkiego, chciwego brata.
O nie, musimy go uratować.
Ale ja nie mam tyle siły. I też boję się tego wilka.
Mimo wszystko dzielne małe świnki postanowiły ocalić swojego brata. Poszli za wilkiem, gdy ten niósł ich brata do swojej kryjówki. Zmęczony noszeniem olbrzymiej świnki wilk zasnął.
Psst. Hej.
Co? Czy ktoś tam jest?
Cii, bądź cicho. Przyszliśmy cię uratować.
Bracia świnki próbowali przesunąć wilka, aby uratować ich brata, ale nie mogli, ponieważ nie byli wystarczająco silni.
Może jeśli dasz nam jabłka, które schowałeś w swojej torbie, uda nam się zebrać siły i cię uratować.
Nie, są moje. Jeśli stąd wyjdę, zjem je wszystkie.
Hałas tych świnek. Głos nawiedza moje sny.
Zjem je. Jedna po drugiej.
Więc wychodzimy, a ty zostajesz tu z wilkiem.
Olbrzymia świnka została w końcu przekonana.
A, no, okej. Weźcie je. Ale zostawcie jedno dla mnie.
Świnko!
No, okej.
Bracia zjedli jabłka podane przez gigantyczną żarłoczną świnkę i wreszcie udało im się odepchnąć wilka na bok. Razem, z dużym trudem, udało im się wyswobodzić brata z sieci. Potem szybko wrócili do domu. Kiedy zły wilk się obudził, był wściekły, że świnka uciekła.
Nikomu nie pozwolę kraść mi jedzenia!
Ogromna żarłoczna świnka zrozumiała, że kradzież jedzenia innych ludzi była w rzeczywistości chciwością. I od tego dnia chętnie dzieliła się swoim ulubionym jedzeniem z braćmi. Zwłaszcza tymi pięknymi, kolorowymi jabłkami.
Chciwy wilk i jego podstępny plan. Pewnego dnia zły wilk mieszkający w lesie spacerował z ogromnym apetytem. Był tak głodny, że ciągle burczało mu w brzuchu.
Pożrę wszystko, co stanie mi na drodze.
Po chwili spaceru zauważył rozmawiającą kozę i królika. Od razu schował się za drzewem. Już miał wykonać ruch w ich kierunku, ale nagle zakaszlał.
<clears throat>
Co to za hałas? To brzmiało jak niedźwiedź. <gasps> Albo czy to był wilk? Królik i koza przytulili się ze strachu. W tym momencie ich kolega z klasy, lis, wskoczył przed nich.
Bu! Hehehe, <laughs> co zrobicie na obozie, jeśli boicie się takiej drobnostki?
Co właściwie zamierzasz zrobić z bezużytecznym lusterkiem, który trzymasz w dłoni, he?
Będę się w nim przeglądał na obozie. <laughs>
Kiedy wilk usłyszał ich rozmowę, pomyślał, że rano zje lisa, w południe kozę, a wieczorem królika. I potajemnie podążył za nimi. W końcu wraz z nauczycielką pandą, koza, króliczek i lis przybyli na kemping. Teraz zagramy w grę. Zamykamy oczy i zgadujemy, co trzymamy w rękach.
Panda dała każdemu patyk. Kiedy wilk zakradł się za kozę, żeby ją zjeść, koza krzyknęła. To jest znak kierunku! Kiedy koza machnęła trzymanym w dłoni kijem na bok, wilk wyskoczył i wylądował z tyłu, zanim zdążył wbić pazury.
O, ale boli mnie noga.
Już miał się rzucić ze złością i wykonać skok w kierunku lisa, kiedy lis rzucił mu kij w rękę.
To jest kij do strzały!
Kiedy kij uderzył go w głowę, wilk był oszołomiony i upadł z powrotem z tyłu.
O, moja głowa.
Tym razem wilk wspiął się na drzewo i kiedy już miał spaść na króliczka, ten wyrzucił patyk jak pocisk. Ha! To magiczna różdżka! Kiedy kij uderzył go w twarz, wilk stracił równowagę i przewrócił się do tyłu.
Ech, wszystko mnie boli.
Mijały godziny na przyjemnych zabawach. Był wieczór. Panda powiedziała swoim uczniom, że zamierzają zrobić paradę odwagi. Lis chciał skoczyć do przodu i być przewodnikiem. Gdy tylko zły wilk usłyszał paradę odwagi, w pośpiechu wykopał dziurę w drodze. Lis był z przodu. Panda, koza i królik z tyłu. Na zmianę spacerując po ciemnym lesie. Lis natychmiast zauważył dziurę w drodze i od razu przez nią przeskoczył.
Przeskoczcie przez dziurę, bądźcie ostrożni.
Panda i koza też przeskoczyły przez dołek. Ale króliczek nie usłyszał ostrzeżenia lisa, bo był z tyłu i wpadł prosto do dziury. A, proszę pani, pomocy! Wpadłam do dziury! Ale nikt jej nie słyszał. Nieco później, kiedy usłyszała zbliżające się kroki, pomyślała, że przyszła jej nauczycielka i bardzo się ucieszyła, ale warczący dźwięk dochodzący z głębi ją przestraszył. Kiedy drżąca spojrzała w górę, to, co uważała za wilka, okazało się być jej przyjacielem lisem.
Hehehe, <laughs> nie bój się! Żartowałem. Usłyszeliśmy twój głos i wróciliśmy. Pospiesz się.
Króliczek westchnęła głęboko i uciekła z rowu z pomocą lisa. Wilk, który widział tę sytuację, był bardzo zły. Mimo że wilk chciał od razu na nich wskoczyć, zobaczył wielką pandę i wycofał się. Kiedy lis, króliczek, koza i panda wracali na kemping, chciwy wilk miał inny plan.
Rano panda i jej uczniowie wybrali się na spacer. Dzieci, te, które widzicie, to zawrotne zioła. Trzymajcie się od nich z daleka. Ale koza trochę zjadła, bo bardzo lubiła zioła. Nagle zakręciło jej się w głowie i odeszła od grupy z zamglonymi oczami. Właśnie wtedy pomyślała, że zbliża się do niej wilk z dużymi pazurami i ostrymi zębami. O, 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 nie, wilku, nie jedz mnie! Zamknęła mocno oczy ze strachu i obudził ją głos przytulającego ją lisa.
Koza, zjadłaś trochę zawrotnych ziół.
Wilk chciał rozweselić żołądek obydwoma, ale z jego żołądka dobiegło głośne burczenie. Lis i koza szybko uciekli. Pechowy wilk zjadł wszystko, co mógł znaleźć, aby zaspokoić swój głód. Z drugiej strony panda zebrała wszystkich swoich uczniów i dała im nasiona. Zasiejmy te nasiona teraz, dzieciaki, a po latach wrócimy zobaczyć drzewa. Kiedy nauczycielka chodziła dookoła, wilk krzyknął zza drzewa, zmieniając głos.
Dzieciaki, to świetne miejsce do sadzenia nasion. Chodźcie tutaj.
Kiedy lis, królik i koza szli w kierunku głosu, nagle pojawił się przed nimi zły wilk.
A, wilk!
Wilk! Wilk złapał ich wszystkich naraz i związał grubą liną.
A, uciekajmy!
Pomocy! Pomocy!
Nauczycielu!
Pomocy! Pomocy!
A, pomocy!
Uciekajmy! Wilk zamierzał pożreć ich wszystkich naraz, tak jak zaplanował. Ale wtedy poczuł się dziwnie. Najpierw zaczął podskakiwać na jednej nodze, potem nie wytrzymał i położył się do góry nogami na podłodze i zaczął się drapać.
Be, be, czarna owca, czy ma pan wełnę? Tak, tak, proszę pana, trzy worki pełne.
Nikt nie mógł zrozumieć, co się stało z wilkiem. O, co się teraz stanie? Utknęliśmy tutaj.
Mam pomysł.
Panda nauczycielka spieszyła się, bo nie mogła znaleźć swoich uczniów. W tym momencie jasne żółte światło odbiło się na jej twarzy. Natychmiast pobiegła w kierunku światła i w końcu znalazła związanych uczniów. Zarówno króliczek, jak i koza byli bardzo szczęśliwi, ponieważ lusterko lisa zadziałało. Panda natychmiast uwolniła uczniów z liny.
Nauczycielu, czy możesz spojrzeć, co się stało z wilkiem?
Sądząc po jego wyglądzie, mógł zjeść trochę trujących roślin i ziół. Będzie dużo więcej spał. Chodźmy.
<laughs> Nie powinniśmy jeść rzeczy, których nie znamy. Lis, króliczek i koza razem ze swoim nauczycielem przywiązali śpiącego wilka do drzewa. Potem wrócili do swojego spokojnego domu. Kiedy zły wilk obudził się i znalazł się w takim stanie, zdał sobie sprawę, że chciwość nigdy nie popłaca. Pewnego dnia mądry królik chciał wejść do swojego domu w lesie, ale usłyszał okropny dźwięk z wnętrza swojej nory.
<clears throat> Jestem niezwyciężonym wojownikiem, który robi 1000 kroków. Mogę zdeptać nosorożca pod nogami i zmiażdżyć słonia jak owada. Nikt mnie nie pokona.
Królik bardzo przestraszył się tego, co usłyszał, więc od razu uciekł z domu. I po chwili natknął się na lisa. Hej, lisie, ktoś przejął mój dom w lesie. Czy możesz go przekonać do wyjścia?
Oczywiście, mały króliczku.
Królik i lis poszli do domu królika. Bardzo pewny siebie lis krzyknął do jaskini.
Hej, ty! Jak śmiesz włamywać się do domu mojego przyjaciela?
Jestem niezwyciężonym wojownikiem, który robi 1000 kroków. Mogę zdeptać nosorożca pod nogami i zmiażdżyć słonia jak owada. Nikt mnie nie pokona.
Lis nie spodziewał się tak śmiałej postawy i tak się bał, że nie wiedział, co robić.
Ech, przepraszam, mały króliczku, ale nigdy nie wygram z kimś, kto depcze słonia.
Kiedy lis uciekł, królik przestraszył się jeszcze bardziej. Zaczął smutno wędrować wśród drzew. I wreszcie natknął się na nosorożca. Hej, nosorożcu, ktoś włamał się do mojego domu w lesie i nie mogę się go pozbyć. Pomożesz mi?
Oczywiście, że tak. Chodź, prowadź mnie do swojego domu.
Królik zaprowadził nosorożca przed dom.
Hej, ty! Jak śmiesz włamywać się do domu mojego przyjaciela? Wyjdź i pokaż się. Jestem niezwyciężonym wojownikiem, który robi 1000 kroków. Mogę zdeptać nosorożca pod nogami i zmiażdżyć słonia jak owada. Nikt mnie nie pokona.
Ale nosorożec też się bał i nie wiedział, co robić.
Cóż, króliczku, właśnie sobie przypomniałem, mam wizytę u dentysty, bardzo ważne. Zapomniałem, muszę już iść, pa pa!
Kiedy nawet duży nosorożec nie mógł pomóc królikowi, słodki królik ponownie wyruszył w drogę. I tym razem natknął się na słonia. Hej, słoniu, jestem tak zdesperowana. Tylko ty możesz mi pomóc. Proszę, zabierz tego nieznajomego z mojego domu. Nie martw się, słodki króliku. Pomogę ci, chodźmy. Królik zaprowadził słonia przed dom. Hej, ty! Jak śmiesz włamywać się do domu mojego przyjaciela? Wychodź natychmiast.
Jestem niezwyciężonym wojownikiem, który robi 1000 kroków. Mogę zdeptać nosorożca pod nogami i zmiażdżyć słonia jak owada. Nikt mnie nie pokona.
Słoń był tak przestraszony, że nawet jego trąba drżała. Drogi króliku, przepraszam, ale nie chcę, żeby ktoś mnie zmiażdżył. Słoń zostawił królika i wrócił do swojego domu. W tym czasie króliczka minęła mała żaba. Hej, żabo, żadne zwierzę w tym lesie mi nie pomogło. Proszę, wyciągnij tego włamywacza z mojego domu.
Ła, oczywiście, mały króliczku. Pokaż mi swój dom.
Królik pokazał żabie dom.
Hej, ty! Jeśli nie wyjdziesz teraz z domu mojego przyjaciela, sam wejdę i cię wyciągnę.
<clears throat> Nie zbliżaj się, ty. Jestem niezwyciężonym wojownikiem, który robi 1000 kroków. Mogę zdeptać nosorożca pod nogami i zmiażdżyć słonia jak owada. Nikt mnie nie pokona.
Teraz posłuchaj mnie uważnie. Jestem żabą z lepkimi stopami. Skoczę ci prosto na głowę i będę cię denerwować przez wiele dni.
Nie waż się. Proszę, trzymaj się z daleka.
No to wychodź. Teraz.
Słysząc odważny krzyk żaby i niechcianego gościa, inne zwierzęta natychmiast zebrały się, aby zobaczyć, kim jest potężny wojownik.
Daj spokój. Jak długo każesz mi czekać? Policzę do 3. Raz. Dwa.
Dobra, dobra. Wychodzę. Jestem tutaj.
Wszyscy się rozglądali, ale nikogo nie widzieli. Gdzie jesteś? Żadnych sztuczek!
Właśnie tutaj. Stoję u twoich stóp. <laughs> To ja. Stonoga.
Wszystkie zwierzęta zaczęły się śmiać, gdy zobaczyły stonogę. Wszyscy w lesie bardzo się śmiali, że tak potężny głos dobiegał z malutkiej stonogi. Ale zawsze wierzyli, że niektórzy w tym lesie mogą mieć bardzo zaskakujące moce.
Ja jestem niezwyciężonym wojownikiem. <laughs>